Ja do Częstochowy to tak przybyłam, jakby powiedzieć, przypadkiem i to tak naprawdę myślę, że Matka Boża jakoś sobie tutaj zaplanowała mój pobyt czy przybycie, bo dla mnie Jasna Góra jest bardzo trudnym miejscem, dlatego że kiedyś przybyłam tutaj i właściwie tak przyleciałam do Polski ze Szwecji, miałam tylko kilka godzin i kiedy przybyłam na Jasną Górę, to tak ani nie wiedziałam, gdzie ta Matka Boża jest, bo nie wiedziałam, że jest zasłonięta. Poszłam do spowiedzi, okazało się, że spowiedź była trudna, bo <laughs> ojciec, który tam siedział, to był ogromnym patriotą. Jak usłyszał, że przyjechałam spoza Polski, no to uważam, że zdradziłam Polskę, więc mnie wygnał z konfesjonału. Więc moje przybycie, powiedziałam, że nigdy więcej moja noga tu nie stanie na tym miejscu, bo Maryja tu nie może mieszkać, kiedy takie rzeczy się dzieją. A później się okazało, że kiedy przyjeżdżałam do Polski, bo przyjeżdżałam do Polski zanim w ogóle tu przybyłam tak naprawdę już tak na dłużej, no to przyjeżdżałam, jeździłam wszędzie, tylko nie na Jasną Górę. I zawsze, kiedy zbliżałam się do Jasnej Góry w pociągu, to mnie albo okradli, albo coś innego, musiałam zawsze wychodzić i przychodzić tutaj po pomoc, prosić, żeby jakoś tam wrócić do siebie. No i w ten sposób mi Matka Boża gdyby z powrotem oswoiła z tym miejscem. Nazywam się Maria Manuel Dziemian, jestem starszą Bractwa Najświętszej Maryi Panny Królowej Korony Polski. To bractwo tutaj na Jasnej Górze, jego charyzmat jest zawierzenie się Niepokalanemu Sercu Maryi, Królowej Polski. Ja od ponad 20 lat prowadzę te zawierzenia, jestem inicjatorką tych zawierzeń, jak również powstania Bractwa Najświętszej Maryi Panny Królowej Korony Polski, w której mamy cztery takie różne wspólnoty. Wspólnota zawierzenia rodzin, Niespokojni Nadzieją, to są osoby, które szukają męża, żony, bo też przez zawierzenie Niepokalanemu Sercu Maryi ludzie przychodzą, proszą o tą najlepszą żonę, najlepszego męża, o założenie rodzin, dzieci, potomstwo. Później mamy Niewolników Maryi i mamy też wspólnotę, która powstała właśnie przez tych, którzy założyli rodziny, czyli wspólnotę rodzin. Zawierzenia Niepokalanemu Sercu Maryi, które tu się odbywają, odbywają się w każdą pierwszą sobotę, tu w tym wyjątkowym, cudownym miejscu, gdzie Maryja sobie obrała swój tron. Także my, wierni, poddani, dzieci jej umiłowane, przychodzimy właśnie do Królowej Polski, żeby przez jej niepokalane serce prosić Pana Jezusa o potrzebne łaski. I te zawierzenia już trwają ponad 20 lat.
Kiedy się to zaczynało, to było nas kilka osób, kilkadziesiąt, dzisiaj już są tysiące osób. Jak gdyby z potrzeby takiej czasu wyszło na to, że musi powstać bractwo. Zostało ono reaktywowane. Tak wiele osób chce Matce Bożej służyć i pomagać, żeby to dzieło się rozrastało, rozchodziło jeszcze dalej. No i dzisiaj mamy już tysiące osób. Wiem, że będzie takie zawierzenie u Was, w Waszej parafii, z czego się bardzo cieszę, bo nie wiem, czy wiecie, ale macie jednego z członków Bractwa Najświętszej Maryi Panny Królowej Korony Polski w Waszej parafii. To jest akt zawierzenia rodzin. Każdy z Was otrzyma, czy już otrzymał. I z tyłu musicie napisać sobie swoje prośby. Tylko jak będziecie pisać te swoje intencje do Maryi, to piszcie konkretnie. Niektórzy piszą, nawet terminy podają. Jak ktoś prosi o pracę, to pisze, jaką by chciał pracę, gdzie, za ile chciałby pracować, jakiś termin podaje. I te prośby, jak sobie wejdziecie na YouTube'a, na nasze konto, posłuchajcie, jaki ogrom łask Matka Boża wyprasza. Panowie, bardzo zachęcam, żebyście pisali bardzo dużo do Pana Jezusa, bo często jak widzę tu na Jasnej Górze, to panowie szczurają swoje żony i każą pisać. A to tak nie jest. One wam nie załatwią nieba, ani wy nim. I tak samo też zachęcam, żeby panie pisały krótko i na temat, dlatego że niekiedy my jesteśmy tak produktywne, że nawet Duch Święty sobie nie może z tym poradzić. Jeden pan ze złości nami napisał 3 linijki. I napisał, prosił o potomstwo dla swojej córki, dla swojej kuzynki córki i o to, żeby Matka Boża uratowała mu firmę od syndyku, który właściwie miał już przestać istnieć. A po zawierzeniu za jakieś 2 miesiące przybył tutaj i dał świadectwo, że wszystkie prośby były wysłuchane. Także moi panowie, piszcie, jesteście głowami rodzin, bo jest bardzo dużo, ja widzę łask tutaj, że wypraszają właśnie mężczyźni, czyli ci, którzy są głowami rodzin. Można zawierzyć rodzinę, tak jak tu mamy, można indywidualnie, też takie do Was zostały wysłane. Można miejsca pracy, parafie, można miejscowości, powiaty, właściwie wspólnoty, zakony są różne, na różne potrzeby. Jakoś tak Matka Boża pokierowała, że są napisane właśnie te akty zawierzenia. Są one też już z imprimatur, także wszystko jest zgodne z nauką Kościoła. Przez Matkę Bożą możemy wyprosić wszystko. Czyli jeżeli mamy konflikty w rodzinie, polecamy je. Jeżeli nie mamy pracy, polecamy. Jeżeli mamy choroby, które są jakieś takie, nawet wręcz lekarze mówią, że nie ma możliwości, polecamy, idziemy do Matki Bożej, prosimy o cud.
A jeżeli nie ma, ktoś na przykład ma problemy ze spowiedzią, też idziemy do Maryi. Jeżeli ktoś jakichś sakramentów brakuje, też o tym piszemy. Nawet był taki przypadek, gdzie z Anglii nie mogła wyjechać pani z dziećmi, bo niestety miała dzieci z kimś, kto był z islamem związany. To po wszystkich perypetach to było zawierzone i ta kobieta wróciła do Polski z dziećmi, udało jej się prawnie wyjechać. Także właściwie nie ma takich sytuacji, o których nie możemy pisać. No, dla mnie takim osobistym przeżyciem w ubiegłym roku to było to, że pan przyjechał prosić o traktor. No i każdy ma swoje problemy, nie? Więc przyjechał prosić o traktor, za ile ma być kupiony, co on tam ma mieć i mu dał świadectwo, jeszcze możecie to sobie znaleźć na YouTubie, że nawet mu się zostało 80 zł, żeby wrócić do domu. Także piszą o samochody, piszą o mieszkania, bo ktoś nie mógł kupić, ktoś nie mógł sprzedać mieszkania, ktoś nie mógł sobie rozwiązać sytuacji jakiejś konfliktowej w rodzinie. Ktoś zawierzył nawet swoją urodę, ktoś zawierzył to, że chciałby schudnąć. Taki był chłopczyk, który prosił, że chciałby schudnąć, bo nie mógł grać w piłkę. Przyjechał tutaj we wrześniu, mówi, że już teraz wszystko jest dobrze, już mogę chodzić, bo przedtem sapał i nie mógł chodzić, nie mógł biegać. Także, moi drodzy, o wszystkim piszę. To, co macie w sercu, to, co jest dla was trudne, to, co myślicie, że jest nie do rozwiązania. Wszystko jest do rozwiązania przez niepokalane serce Maryi. Najbardziej to są takie ostentacyjne te łaski zawsze, kiedy są prośby o dzieci. O dzieci Maryja ma jakąś wyjątkową, ma jakiś taki troskę, dlatego że dzieci jest to najszybciej wysłuchana modlitwa. Więc dzieci, które nawet dziewczynka będą się urodziła 800 gram, miała nie przeżyć, a jednak po zawierzeniu przeżyła. Ktoś zawierzał w Warszawie, ktoś był tutaj na Jasnej Górze jednocześnie. Ktoś, moi drodzy, pamiętam, nie miała mieć taka jedna kobieta w ogóle nie powinna mieć dzieci, dlatego że ona miała odrobinkę jajnika, który jej się został po zabiegach. Ojciec jej tu przyjeżdżał bardzo długo, przez kilka miesięcy i ona zaszła w stan błogosławiony i dziecko się kiedy dostało termin? Na 15 sierpnia. Te dzieci, które tu są zawierzane czy wymodlone, z reguły rodzą się w jakieś dni maryjne albo w jakiś miesiąc maryjny, żeby nie było kłótni, który święty wyprosił. Dzieci też piszą bardzo dużo listów do Matki Bożej. Proszą na przykład o jakiś konkurs, żeby się dostać. To nie tylko, że dostają się na konkurs, wygrywają. Pamiętam, że był chłopczyk, który się cały czas modlił o to, żeby dostać się do internatu, do szkoły katolickiej tu we Wrocławiu, po zawierzeniu dostał. Są też ludzie, którzy proszą, moi drodzy, też o takie sprawy jak sądowe sprawy trudne, jakieś sprawy urzędowe, które nie były do rozwiązania, a jednak po zawierzeniu się Niepokalanemu Sercu Maryi, Maryja znajduje drogę. Znajduje drogę, wyjątkową. Jest bardzo dużo też uzdrowień, jakbym powiedziała, na duszy, bo też Matka Boża przede wszystkim się martwi o nasze zbawienie, czyli nawrócenie czyjeś, spowiedź, uregulowanie sakramentów Kościoła katolickiego, czy małżeństwa, które były w jakichś związkach wolnych, nagle po zawierzeniu okazuje się, że uporządkują tą rzeczywistość swoją. Poza tym jest taki mały obrazek, który też do Was został wysłany, gdzie z tyłu mamy piękny akt zawierzenia, taki skrócona wersja zawierzenia Niepokalanemu Sercu Maryi Królowej Polski. Też jest imprimatur, to jest właściwie pierwszy. I u nas zawsze na mszy, na koniec, przed błogosławieństwem, ojciec, który prowadzi tą mszę zawierzenia, zawsze czyta i wszyscy powtarzają. Ja zachęcam Was, żebyście wszyscy czytali, żebyście w rodzinach powtarzali ten krótki akt zawierzenia, żeby stał się waszą taką wewnętrzną modlitwą. Przez zawierzenie Niepokalanemu Sercu Maryi doświadczamy tutaj ogromu łask. Maryja w Fatimie powiedziała, że moje niepokalane serce zatriumfuje. I te wszystkie łaski, jakie tu są u tronu Matki Bożej, tu na Jasnej Górze, bo tu jest nasza Królowa i Matka, to są właśnie triumfy jej niepokalanego serca. Ja wiem, że możemy prosić w różnych sanktuariach, w różnych miejscach o łaski, jakie są nam potrzebne od Maryi, ale z doświadczenia wiem, tutaj jak przybyłam, że najwięcej łask Polacy otrzymują, kiedy zwracają się do Maryi, właśnie do Królowej Polski, do Pani Jasnogórskiej, Częstochowskiej i ona nam odpowiada bardzo szybko. Jest jakaś wyjątkowa troska o nasz naród. Też mamy dużo osób, które po zawierzeniu gdzieś za granicą właśnie nawet też zawierzali się i dzisiaj wrócili do Polski. Jest bardzo dużo takich osób, włącznie z rodzinami. Mamy świadectwa takie, że Matka Boża odpowiada tym, którzy nie mogą tu być na tym miejscu. Bo bardzo dużo osób jednoczy się z nami właśnie przez transmisje, które mamy z Jasnej Góry. Pan Bóg nie ma czasu ani przestrzeni. Także zachęcam wszystkich, że ci, co mogą, niech się jednoczą z modlitwą z nami, ale wy macie swoją piękną świątynię, z tego co wiem, pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej i ufam, że za niedługo zaczną się takie regularne pierwszosobotne zawierzenia, że każdy będzie mógł to, co będzie miał w sercu, polecić Maryi, oddać pod jej opiekę. To jest książka, którą napisałam. W tej książce znajdziecie Państwo bardzo dużo świadectw z różnych dziedzin życia, tak żeby tylko rzucić hasła. Ale książka ma bardzo taki ciekawy, myślę, tytuł, nie? Bo ma tytuł Moc zawierzenia Niepokalanemu Sercu Maryi Królowej Polski. Dlaczego moc? Dlatego, że Tu jest takie pierwsze świadectwo, o którym piszę, że też przez to krótkie zawierzenie nawet, które mamy na tym obrazku, osoby zostały uwolnione od skutków okultyzmu. Każda rzecz, która jest przeciw pierwszemu przykazaniu, pierwsze przykazanie mamy, nie będziesz miał cudzych bogów poza mną. Czyli ta tradycja, którą na Boże Narodzenie na przykład niektórzy mają, żeby ości sobie włożyć, czy łuski po tym nieszczęsnym karpiu, czyli padlinie już dzisiaj można powiedzieć, to jest zabobon. A zabobon to jest grzech. Przez to mamy później problemy w rodzinach, w domach, w miejscach pracy. Teraz jest świat otwarty, więc ludzie przywożą skarabeusze, jakieś inne z Babilonii, z różnych miejsc świata, gdzie jeżdżą, przywożą różne rzeczy, które nie są związane z Kościołem katolickim i później są niestety, rzeczywistość się bardzo zmienia w rodzinie i w domu i niekiedy dochodzi do rozpadu. Bioenergoterapia, reiki, Harris, Kaszpirowski, to wszystko, moi drodzy, jest okultyzm. To jest joga, a dzisiaj jest bardzo popularna. Wszystkie walki, sztuki walki to jest też okultyzm, bo tam jest duchowość pewna, moi drodzy, można przez przypadek niby wejść. Są jasnowictwa, są karty tarot, są jakieś odczynniki, które mają odczyniać zło w domach, różne rzeczy. Nawet te pieniądze, co niektórzy wrzucają w fundament, okazuje się, że to jest jeszcze też okultyzm. Dzieci, które weszły w jakieś rzeczy takie okultystyczne, bo niestety oddają się złemu duchowi zamiast Matce Bożej, podpisują ceregrafy, podpisują jakieś pakty, dzieci, które są zniewolone komputerem czy telefonami i właśnie przez zawierzenie Niepokalanemu Sercu Maryi zostają uwolnione. Nawet egzorcyści tu w Polsce był taki moment, kiedy przysyłali na zawierzenia właśnie te osoby w jakiś sposób dręczone, gdzie modlitwa, jak to mówią, nie szła, żeby je uwolnić, po zawierzeniu zostały od razu uwolnione. Także, moi drodzy, jest to ogromny dar i to jest to, co Matka zapisane jest w Piśmie Świętym, że niewiasta obleczona w słońce zmiażdży mu głowę. Bez Maryi to właściwie nie jest Kościół, bo Pan Jezus na krzyżu, jak już konał, to powiedział, oto matka twoja, oto syn twój. My wszyscy jesteśmy jej dziećmi, ona o tym wie. Dlatego jak ja przybyłam tutaj ze Szwecji, to w ogóle mieszkałam w domu pielgrzyma i słyszałam, jak ludzie rozmawiali pod oknem, ci co przybyli jako pielgrzymi, że no Kościół to nie za bardzo, księża nie za bardzo, też im się to wszystko podoba. No, Pan Jezus ma za duże wymagania, ale Matka Boża tak.
A to jest, ja uważam, taki chwyt Pana Boga właśnie na nas, że my właśnie przez Maryję, przez to, że ona jest tą kochającą matką, zawsze jakoś znajdzie wyjście i potrafi tam ugłaskać Pana Jezusa, Pana Boga, bo wiecie, ona jest wyjątkowa dla całego wszechświata, nie tylko dla nas. Także zawsze idziemy do niej, bo potrafimy się za nią skryć. Zresztą święty Ludwik de Montfort powiedział, że Maryja nawet cokolwiek by było najgorsze, jak mu nawet damy ogryzione jabłko, przyniesie ona je na tacy, to on i tak nie patrzy na to, z czym przychodzi Matka Boża, tylko na to, na nią patrzy. Także my idziemy przez nią do Chrystusa, przez Chrystusa do Boga Ojca z prośbą. I ja myślę, że dlatego jest taki ogromny wylew łaski i to, że Matka Boża powiedziała Fatimie, bo to jest to, co my tu robimy, to jest tylko i wyłącznie odpowiedzią na wezwanie Fatimie, zawierzcie się mojemu niepokalanemu sercu, i obiecała triumfy. Bóg zapłać, z Panem Bogiem.